Look, I'm about my pledge. I'm decked up on blue bills, and I won't stop until the cash pit look like fall leaves in the backfield. Tell her out of my face if she coming with that bull. Quick to save my peace, I'm so after school special. She brainy, but them jeans looking like paint. I gotta bless her. Niggas talk a whole lot, knowing damn well they really can't press us. I notated on leaflet. I'm really up a few levels with it. Like way, way out the way from them. Can't see me, you can't meddle with us. E&J in my Earl Grey hood brunched up with the cheese eggs and the dumb face. No stunner shade still turned up.
Czołem, pancerniki! Jeśli widzieliście naszą recenzję Redmi Note 10 Pro, to wiecie, że do zestawu jest dołączane etui jako uzupełnienie dla podstawowej ochrony telefonu. Natomiast jeśli oglądacie ten film, to znak, że szukacie czegoś więcej, więc nie przedłużając, przejdźmy do naszej pierwszej propozycji. A etui, od którego zaczniemy, to CamShield od Nillkina, czyli pierwszego pancernika w naszym zestawieniu, który zapewni Wam solidną ochronę, przede wszystkim dla Waszej wyspy aparatów. Całość jest wykonana z poliwęglanu i z uwagi na swoją smukłą obudowę nie pogrubi sylwetki urządzenia. Główną zaletą tego case'a jest oczywiście slider chroniący soczewki. Wnętrze nie posiada dodatkowej wyściółki w postaci miękkich materiałów. Całość jest lekka i sztywna zarazem. Tak prezentuje się telefon w duecie z CamShieldem. Wygląda to naprawdę charakternie. Powierzchnia rantów na pleckach zapewnia dobre trzymanie i jest małe ryzyko, że wypuścimy telefon z rąk. Wyspa aparatów znajduje się we wgłębieniu i jest bezpieczna. Ale gdyby tego było mało, możemy zawsze w pełni ochronić nasze soczewki przed zabrudzeniem bądź upadkiem za pomocą przesuwanego slidera. Dostęp do portów nie jest utrudniony. Przy okazji możecie zobaczyć wycięcia na narożnikach, które ułatwiają zakładanie etui. Przyciski głośności są zintegrowane z obudową, zaś przycisk wybudzania i jednocześnie skaner odcisków palca jest odsłonięty. Przyciski działają z odpowiednim skokiem, a wyprofilowany otwór na skaner, który jest od teraz we wgłębieniu, pozwoli na łatwiejsze zlokalizowanie go palcem. Boczne krawędzie obudowy przebiegają na równi z ekranem, zaś górne i dolne wystają minimalnie ponad ekran. Korzystanie z interfejsu w tej pozycji nie będzie sprawiać, że urządzenie będzie się chwiać. Słowem podsumowania, jeśli lubicie wzmocnione etui, które jednocześnie nie zaburza znacząco sylwetki telefonu, zależy Wam na pewnym chwycie, a soczewki aparatu są dla Was droższe niż uśmiech własnego dziecka, to NILLKIN CAMSHIELD będzie rozsądnym wyborem, zwłaszcza że kosztuje zaledwie 4 polskie dychy, a sprawia wrażenie dużo droższego.
Dla entuzjastów odważniejszych stylówek, które próbują łączyć odporność na upadki z transparentnym wyglądem, mamy zawsze RINGKE Fusion X. Znajdziemy tutaj wojskowe standardy, specjalne technologie absorbujące wstrząsy i uderzenia i oczywiście parę innych gadżetów, o których nie wolno mi mówić, bo w przeciwnym razie musiałbym was zlikwidować. Całość wciąż zachowuje odpowiednią elastyczność, więc nie będzie kłopotu z przywdzianiem tego kostiumu. A po jego założeniu naszym oczętom ukazuje się taki widok. Spodziewam się, że wielu gadżeciarzy odnajdzie w tym swój urok, natomiast musicie pamiętać o utrzymaniu czystości, przynajmniej w wewnętrznej części etui, by uniknąć wszędobylskich śladów po palcach. Dobra informacja. Punktowa struktura uniemożliwia powstawanie efektu mokrej plamy, przeciwdziałając przywieraniu etui do urządzenia. Wyspa aparatów jest otoczona wystającym rantem, więc możemy swobodnie odkładać telefon pleckami do dołu. Ponownie, jak u poprzednika, mamy zabudowane wyłącznie przyciski głośności, zaś dostęp do skanera jest w pełni swobodny. Interfejsy pracują z należytym skokiem, a przycisk wybudzania jest od teraz bardzo łatwy do zlokalizowania. Spód urządzenia jest w pełni chroniony, ale rzecz jasna mamy odsłoniętą diodę IR, głośnik oraz port ładowania. Ranty wystają ponad ekran w jego górnej i dolnej części, dzięki czemu możemy również odkładać bez przeszkód telefon ekranem do dołu. Etui pozwala na idealne przyleganie telefonu do płaskiej powierzchni. Jeśli tylko odpowiada Wam taki wygląd etui, to myślę, że znajdziecie tutaj wszystko to, co potrzebujecie mieć, czyli pełną ochronę zarówno dla aparatu, jak i ekranu, wzmocnione narożniki i pewność, że nie przekroczycie kwoty powyżej 50 zł. Chyba trudno dyskutować z takimi argumentami. Obowiązkowa pozycja na naszej mapie pokrowców to oczywiście marka Spigen i model Tough Armor. To, co przychodzi na myśl w pierwszym kontakcie z tym etui, to jego wyczuwalnie wyższa waga względem poprzedników. Oczywiście to nie oznacza, że etui jest super ciężkie, ale daje się wyczuć różnicę. Sprawcą tego stanu rzeczy jest suma wszystkich elementów, które składają się na to etui. U góry mamy twardy poliwęglan, termoplastyczny poliuretan wewnętrznej konstrukcji, wzmocnione narożniki i żółtą piankę amortyzującą wstrząsy. Mimo to udało się zachować odpowiednią elastyczność. Pierwsze wrażenie po założeniu? Smartfon ma nieco szerszą talię, co może ucieszyć użytkowników z łapami tak wielkimi, że przybijając kimś piątkę potrafią wygenerować porządne klapnięcie.
Wygląd jest nienachalny i oszczędny w środkach. Mamy tutaj oczywiście wysuwaną nóżkę, która umożliwia nam korzystanie z multimediów w pozycji poziomej. Telefon oczywiście pewnie leży w dłoni i sprawia wrażenie większej solidności. Wyspa aparatów znajduje się we wgłębieniu, więc telefon śmiało możemy odkładać soczewkami do dołu. Ponownie mamy zabudowane przyciski głośności, zaś przycisk wybudzania wraz ze skanerem jest odsłonięty. Przyciski działają z nieco większym oporem w stosunku do poprzedników, a wgłębienie na skaner najlepiej oddaje rozmiar, w jakim telefon zostaje pogrubiony na bokach. Spód urządzenia oczywiście jest w pełni chroniony i jednocześnie pozwala na korzystanie z wszystkich tutejszych dobrodziejstw. Krawędzie nad ekranem są słusznych rozmiarów i wystają ponad taflę szkła, zwłaszcza w górnej i dolnej części obudowy, więc bez obaw możemy odkładać telefon w dowolnej pozycji. Miły akcent na koniec. Telefon w tej pozycji pod naciskiem palca jest praktycznie niewzruszony. Tough Armor od Spigena to propozycja dla tych, którzy cenią sobie solidną ochronę w każdym aspekcie, lubią podbijać pancerny charakter telefonu, a jednocześnie nie szukają żadnych stylistycznych fajerwerków, stawiając przede wszystkim na praktyczne rozwiązania. No i wiedzą, że solidna i bezkompromisowa konstrukcja może kosztować nieco więcej. Nasza kolejna propozycja to budżetowa alternatywa dla dołączonego do zestawu etui od Xiaomi, które może z czasem się zużyć. Jeśli polubicie się z takim typem case'a, a zmartwi Was to, że zaczyna ono na przykład żółknąć, to nie musicie myśleć intensywnie o jego zastępcy. 3MK Clear Case jest również w pełni przezroczyste, elastyczne i co więcej, lepiej poradzi sobie z ochroną wyspy aparatów. Podobnie jak oryginał, również i to etui pozwoli Wam na idealne dopasowanie telefonu i pewność, że Wasz telefon utrzyma swój pierwotny kształt i wygląd. Oczywiście nie unikniemy zostających śladów po palcach, ale taki to już urok tego typu pokrowców. Palce wędrujące po tej powierzchni będą raczej do niej przylegać, przez co telefon nie powinien łatwo wyślizgiwać nam się z dłoni. Cały instrument aparatu jest w pełni zabezpieczony, posiadając wycięcia jedynie na same soczewki. Jeśli chodzi o bok urządzenia, to tutaj odnotowałem pierwszy poważny minus. Otóż z jakiegoś niejasnego powodu ktoś wpadł na pomysł, aby w pełni zasłonić przycisk wybudzania, który jednocześnie pełni rolę skanera odcisków palca, co oznacza, że w tym wypadku nie skorzystamy z tej metody autoryzacji w telefonie. Tak prezentuje się spód urządzenia.
W przeciwieństwie do oryginalnego etui od Redmi, tutaj nie uświadczymy zabezpieczenia na krawędziach ekranu. Z uwagi na oddanie kształtu wyspy aparatów w tym etui, całość będzie niestabilna w trakcie korzystania z telefonu w pozycji leżącej. Tak jak wspomniałem na początku, 3MK Clear Case to budżetowa alternatywa dla prostych, podstawowych case'ów, które co prawda nie zapewnią nam kompleksowej ochrony, ale przynajmniej wciąż pozwolą nam cieszyć się pełnym wyglądem naszego telefonu i widokiem skanera ukrytego tuż pod cienką warstwą termoplastycznego poliuretanu. Wybaczcie 3MK, musiałem jeszcze raz Was sobie uszczypnąć. Nasza ostatnia propozycja to ponownie Spigen i tym razem model Ultra Hybrid, czyli kontrpropozycja dla Fusion X w nieco bardziej stonowanym wydaniu. Ponownie mamy tutaj połączenie transparentności ze wzmocnieniem miejsc najbardziej narażonych na przejęcie największej siły w trakcie upadku. Mimo wyglądu etui jest dość sztywny, głównie ze względu na bardziej zwartą konstrukcję samej ramki. Ponownie musimy pogodzić się z widokiem odciśniętych palców, ale w zamian możemy cały czas przypominać sobie, jakiego koloru jest nasz smartfon. Lepsze to niż spacer po szklanej powierzchni z ekranami. Etui dobrze leży w dłoni, zwłaszcza za sprawą matowej ramki. Wyspa aparatów jest otoczona grubą ramką wystającą nieco ponad powierzchnię soczewek. Przyciski głośności są zabudowane, zaś dostęp do skanera nie jest utrudniony. Przyciski pracują z wyraźnym skokiem, a skaner jest łatwy w nawigacji. Spód urządzenia jest zabezpieczony. Boczne krawędzie wystają ponad ekran, więc ponownie możemy bez przeszkód odkładać telefon ekranem do dołu. Niestety, kładąc nacisk na lewy górny róg urządzenia, będziemy powodować jego lekkie chwianie. Jeśli Fusion X wydawał się Wam zbyt ekstrawagancki, to Spigen Ultra Hybrid powinien ukoić Waszą potrzebę obcowania z bardziej zachowawczym wyglądem. Do tego otrzymacie solidną ochronę i gwarancję jakości, jaką oferuje marka Spigen. Jeżeli spodobał Ci się ten film, to koniecznie zostaw łapkę w górze, dlatego że to właśnie im zawdzięczamy coraz to lepsze zasięgi i tym samym możemy budować coraz to bardziej zwartą społeczność. Także nie zwlekaj, tylko dołącz do nas i zobaczmy się już wkrótce przy okazji następnego filmu.